Siemano, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci. Chciałbym Wam przedstawić mój komputer z NASA. Niesamowita maszyna, pierwszy raz składałem chłodzenie wodne customowe. Zobaczcie, jak mi wyszło. Tutaj drobna uwaga, nagrywałem materiał ponad półtora roku temu, także zobaczycie, jak to wyglądało. Zapraszam do oglądania materiału. Siemano, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci. Chciałbym Wam zaprezentować, jak pierwszy raz w życiu składam komputer z chłodzeniem wodnym. Na początek chciałbym podziękować za dostarczony sprzęt. E K Coolstream, chłodnica się bardzo przyda. Mamy tutaj Halosy R G B, Phanteksy jedna sto dwadzieścia, chyba jest osiem sto czterdzieści. Mamy E K D pięć R G B. To dostałem od Casekinga, Phanteksa i E K, za co bardzo dziękuję. No i gwóźdź programu V trzy tysiące lian li obudowa. Zobaczcie sami, jaki to jest kolos i co on potrafi zmieścić. Ale najpierw, zanim złożymy kompa, musimy wyciągnąć moją starą płytę i procesor. Obudowa dobrze mi służyła, ale teraz, robiąc ten mega porąbany projekt z chłodzeniem wodnym, potrzebna nam większa buda. Przystępujemy do montowania monobloku, który będzie chłodził nasz procesor. Musimy zdjąć radiatory. No i tutaj jest minus taki, że ten silent pipe nie potrafię go zdjąć, więc niestety, ale ta śliczna osłona wylatuje, no i będziemy mieli odsłonięte porty, co może nie będzie wyglądało mega estetycznie, ale nie chcę ucinać tego silent pipe'a. Przystąpimy teraz do rozpakowania obudowy. Prawda, że malutka? To jest piękna obudowa. A, wow, prądem nie strzeliła! <laughs> Cała obudowa jest z amelinium. Ona jest ameliniowa, nie pomalujesz tego. Autentycznie nawet front jest aluminiowy. Hartowane szkło, Na jednym z boków. Zasilacz jest wstawiany bokiem. Tutaj będziemy mieli naszą jedną chłodnicę, druga chłodnica będzie montowana od góry. Już się nie mogę doczekać, jak zamontuję cały mój sprzęt do tej pięknej obudowy. Bok normalnie odrywamy, a w zasadzie nienormalnie, bo to jest jak dla mnie nowość. Pięknie mamy miejsce na rozmieszczenie naszych kabli, zasilacz chowamy tutaj. Ach, ale śmierdzi. Przód można bez problemu wyciągnąć. Jest zdejmowalny. Więc ewentualnie możemy wyczyścić te wentylatory, które mamy na froncie. Wow! Ta blacha nam nie jest potrzebna, nie montujemy dysków twardych, więc do widzenia. Wymieniamy wentylatory, będą większe i będą świeciły. Kobieto, puchu, marny.
Puchumarny?
Tak.
Teraz to powiedz.
Goła i wesoła. Lian Li. Panie Lian Li czy pan?
Ale wyprostuj się, nie siedź zgarbiony jak jakiś turtles.
Już?
No już.
A, no dobra. Montujemy Phanteksa F sto czterdzieści, czyli czternastocentymetrowe wentylatory. Magiczna ramka po raz pierwszy. Phanteks Halos. To jest ta specjalna nakładka na wentylator, aby nagle mógł świecić. Pasek LEDowy dookoła. Nakładamy i mamy nagle LEDowy wentylator. Co?
Dziękuję za telefonik.
Nie jest telefonik nowy, tylko to jest nowa rzecz.
No. Halo, halo, dobra, dobra, dobra. <laughs> Telefonik mam nowy.
A jednego bolca zepsułem. Bo jestem patafiową. Ty to nagrywasz?
No, <laughs> to jest fajne.
Złożyliśmy chłodzenie wodne, jeżeli chodzi o obieg procesora. Teraz najważniejszy test. Będziemy zalewać nasz układ wodą. Zobaczymy, czy przecieka, czy będą problemy.
Zostawiłem cały układ z włączoną pompą na ponad dwanaście godzin. Już nie ma tych pęcherzyków powietrza, które tutaj w tym zapowietrzonym e, układzie były. Co ruszę, nic się nie dzieje, nie słychać żadnego bulgotania, nie widać niczego niepokojącego, więc jest ok. Tych kabli jest zdecydowanie za dużo. Trzeba jakoś ogarnąć do roboty. Witam w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jak zauważyliście, troszeczkę się pozmieniało, on już jest zmontowany. Używałem go ponad półtora roku, także jest zasyfiony, w ogóle go nie czyściłem. Trzeba go ogarnąć, zabieramy się do roboty. Odkurzaczem nie da rady, więc mam pomysł. Nie zabiorę tego komputera do moich rodziców, tylko zabiorę sprężarkę od ojca. <laughs> Idziemy z pieskiem na spacer.
No i nastała czystość. Jak widzicie, sprężarka dała radę, nie ma to jak sprężone powietrze. Teraz do rzeczy. Chłodzenie wodne. Mamy dwie pompki D pięć od firmy E K. Świecą na R G B, o czym się zaraz przekonacie. Chłodnice, które widzicie, to E K Coolstream C E czterysta dwadzieścia. Na nich mamy po trzy wentylatory P H F sto czterdzieści X P P W M, tu czterdziestomilimetrowe piękne białe wentylatorki i na nich są zamontowane halosy, które dają nam efekt R G B. Na kartach graficznych siedzą Phanteksy Glacier G T X do tysiąc osiemdziesiąt Ti mojej. Cały pomysł w ogóle na te chłodzenie powstał od Pawła Kowalskiego, za, za, za co bardzo dziękuję za pomoc. To on pomógł mi dobrać podzespoły komponenty. Ja to własnymi łapkami składałem, ale naprawdę wielkie dzięki, Paweł. Podziękowania dla P C Składu, link w opisie. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie ma wody w rezerwuarze i są troszeczkę nierówne. Od razu Wam odpowiem. Podpijałem sobie, jak mnie suszyło na kacu przez te półtora roku. Mój procesor to i dziewięć siedem dziewięć cztery zero X, czternaście rdzeni, dwadzieścia osiem wątków, taktowany na cztery przecinek pięć gigaherca i na nim siedzi monoblok od E K. Brak R G B, szczerze, po prostu nie chciało mi się do nich pisać, żeby mi dali inne R G B, które będą pasowały do mojej płyty. Obudowę znacie, procesor również, kartę graficzną. No a całość siedzi na Asusie Rampage'u sześć Apex. On jest fikuśnie wycięty, bardzo ciekawie wygląda. Ogólnie jakościowo świetnie, ale w platformie H E D najbardziej nie lubię włączania się komputera. Zanim się odpali BIOS i tak dalej, trzydzieści sekund mi się komputer odpala. To jest największa wada tego rozwiązania, a tak to poza tym nie zauważyłem. Cztery sztuki pamięci po osiem giga daje nam trzydzieści dwa giga. G-Skill trzy tysiące sześćset megaherców C L szesnaście bez problemu dają radę. Po co to komu? Powiem Wam, że powyżej szesnastu giga jestem w stanie bez problemu, mm, użyć tej pamięci, jak siedzę w Premiere Pro i montuję filmiki cztery K. Dodatkowo one się świecą.
I to całkiem ładnie, świetnie wyglądają, prawda? Samsung dziewięćset sześćdziesiąt Pro, ciężko go zauważyć, jest bardzo malutki, praktycznie zintegrowany z płytą główną. Daje radę, ale jak go zapełnimy, no to już się robi nieciekawie i widać, że cały komputer troszeczkę zwalnia. Be Quiet Dark Pro tysiąc watów, ja już go mam, nie wiem, trzy cztery lata? Świetny zasilacz, co tu dużo mówić. tysiąc watów na ten sprzęt mi styknie, a jak w przyszłości pozbędę się S L I, a właśnie, no tutaj trochę sobie ponarzekam, bo te G T X-y tysiąc osiemdziesiąt Ti niby fajnie, świetnie w S L I, ale strasznie się namordowałem, walcząc z O B S-em, który gubił monitory. Mamy bardzo dużo problemów, jeżeli streamujemy na S L I. Kompletnie nie polecam. Ja mostek odpinam, bo mi naprawdę sprawia niesamowite problemy. Dodatkowo czasami są efekty stutteringu w grach, czyli pokazuje nam, że mamy siedemdziesiąt klatek, a obraz, kurde, tak klatkuje, jakby, jak, jakby miał dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Więc w tej formie, w jakiej jest S L I, ja mówię nie. Czekam, aż Nvidia troszeczkę zmieni tą technologię. Moim zdaniem, jak wkładamy dwie karty, to powinniśmy mieć F P S-ów co najmniej o połowie więcej i to w każdym przypadku, w każdej grze. Na razie tego nie ma. Nawet pamięć się, kurczę, nie sumuje. Trudno, odpinam i czekam na lepsze karty. Creative Sound Blaster A E pięć jest ze mną już, już jakiś czas. Jestem bardzo z niego zadowolony, ale tutaj nie będę ściemniał. Co jakiś czas karta mi się odpina, muszę całego kompa wyłączać. Odpinać go, restartować, wyciągać kartę, taniec szamana jakiś odprawiać i nagle później działa. Dlaczego? Nie wiem, może wy mi powiecie w komentarzach. Na samym dole, o tutaj, siedzi AverMedia Live Gamer cztery K G C pięć siedem trzy. A do czego mnie to? Ano do sczytywania obrazu z PlayStation cztery Pro. Chociaż daje trzydzieści klatek w cztery K, to ten sprzęt potrafi nawet sześćdziesiąt klatek ściągnąć. Świetny sprzęt, jestem z niego zadowolony. Pamiętacie? Miałem uporządkować kable. Zobaczcie, jak mi wyszło po półtora roku. Tada! Wieś tańczy i śpiewa, szewc bez butów chodzi. No, powiem tak, obudowa nie za bardzo dała mi możliwość ułożenia tych kabli, nie pomagała, a osobiście stwierdziłem, a Chrzanić. Nie będą przecież widzieli tego, nie? Więc nie układałem tych kabli. Szkoda czasu, tyle razy wyciągałem coś i tak dalej, że stwierdziłem nie, nie, nie ma takiej opcji. Na zakończenie dodam, że mamy tutaj dysk. Zobaczcie, dysk. Pięknie zamontowany, wisi. To jest Lite-On M U trzy P H sześć dziewięćset sześćdziesiąt giga. Dziękuję serdecznie firmie Lite-On za dostarczenie tego sprzętu. Profesjonalnie zapakowany, wisi sobie, ale działa, chodzi. Szczerze, to po prostu pogubiłem tutaj te miejsca montażowe, więc po prostu wisi sobie. Święta się powoli zbliżają. Czas na pokazanie Wam choinki. Przyszedł czas na małe Q and A. Jakiś czas temu zadałem Wam pytanie na moim fanpage'u. Zadaliście ciekawe pytania odnośnie mojego kompa, więc sobie trochę poczytamy i poodpowiadamy. Czy używasz programów do overclockingu? Jeśli tak, to jakie i ile megaherców, temperatury i F P S? Programów do overclockingu nie używam, robię to wszystko płytą główną, karty graficznej akurat nie kręcę, nie chce mi się. I co do megaherców, to na procesorze mam cztery tysiące pięćset megaherców na tych czternastu rdzeniach. Co do F P S-ów odpowiem w następnym pytaniu i temperatury też. Jaki to odcień fioletu? Odpowiadam. Różowy, fuksja, a konkretniej R dwa pięć pięć G zero B dwa dwa sześć. Jakie są temperatury na aktualnym chłodzeniu? Spoczynek, stres i czy wróciłbyś do standardowego chłodzenia? W Windowsie mam na procesorze około dwadzieścia osiem do trzydziestu jeden stopni Celsjusza przy ustawieniu pompki sto procent. Jeżeli chodzi o moją kartę graficzną, no to to jest dwadzieścia sześć stopni. W stresie procesor na O C C T ma około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu stopni, tak po pół godziny, pół godziny katowania, ale to nie jest, to, to nie są normalne warunki do pracy dla niego. W Red Dead Redemption karta graficzna osiąga trzydzieści siedem do trzydziestu sześciu stopni, procesor około czterdzieści. Co do powrotu, po prostu w spoczynku te pompki są trochę irytujące, o tyle grając w grę, on jest po prostu cichy. Grasz na maksa, katujesz, siekasz w giereczkę, sto procent karta użyta, A on jest dość cichy przy no, tak niskich temperaturach. Ja jestem zadowolony. Wiatraczki troszeczkę tam je słychać, ale to bez jakiejś patologii. Na zwykłym chłodzeniu, jakbym miał trzy wentylatory na karcie graficznej, to powiem Wam szczerze, byłoby dużo głośniej, o wiele głośniej niż na tym chłodzeniu wodnym. Także wrócić raczej bym nie chciał, ale to no, droga zabawa dla dużych chłopców. Jakie to uczucie, kiedy korzystasz z tak mocnej konfiguracji? No, jak miałem ten komputer w, pierwszym, w pierwszych dniach, jak go składałem, no to miałem niesamowity fan, wiesz, nowość i tak dalej, bawisz się tym. Ale po jakimś czasie już do tego przywykłem, do tej wygody komfortu. No i chciałbym trochę pozamieniać parę rzeczy, troszeczkę zoptymalizować, ale ogólnie jestem bardzo zadowolony tym, że, z tym, że jeszcze mnie boli pupa, że te części po latach tanieją, więc jak się wydało dużo kasy, to nagle się okazuje, że jednak jest dużo niższa wartość cała, całego komputera. Ogólna specyfikacja, jaki ma przemiał danych, ile F P S-ów wyciągnie w Battlefieldzie pięć, czy chłodzenie wodne naprawdę jest ciche i dlaczego akurat taki kolor podświetlenia. Ogólną specyfikację już znasz. Jaki przemiał danych nie za bardzo rozumiem, o co Ci chodzi. Napisz mi w komentarzu, jestem strasznie ciekawy, o co Ci chodziło. Ile F P S-ów w Battlefieldzie niestety Ci nie powiem, bo nie kupię specjalnie tej gry na potrzeby tego materiału, wybacz. Czy chłodzenie jest ciche naprawdę? W grach dużo, dużo, dużo cichsze. W spoczynku jestem mniej zadowolony. Ten kolor wybrałem, ponieważ... Dlaczego? Bo lubię. E, może w fuksji bym nie chodził, ale na fuksję patrzeć lubię po prostu. Ciekawi mnie, czy wyciągnie sześćdziesiąt klatek w Red Dead Redemption dwa. Oczywiście pytam o ustawienia ultra. O ile oczywistością są ustawienia ultra, o tyle nie wiem, o jakiej rozdzielczości mówisz. W tysiąc czterysta czterdzieści p mam około czterdzieści do czterdziestu pięciu klatek na ultra, ale z, uwaga, z presetu nie ustawiałem jeszcze tych dodatkowych ustawień, yy, które dają prawdziwe ultra. Także tutaj taki mały oszukaniec. A co do Full H D, chętnie bym sprawdził, jakie wyciąga klatki. Zbliżamy się do końca tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało i nie przynudzałem. Chciałbym podziękować firmie Caseking za dostarczenie tego sprzętu, E K za dostarczenie bloków, całego sprzętu wodnego, również Phanteks. Dziękuję i oczywiście Lian Li, cudowna obudowa, która pomimo tego, że mam już ją jakiś czas, nie chcę jej zmieniać. Podoba mi się. Może ułożenie kabli, Nie jest idealne, ale ogólnie z zewnątrz to co widać cieszy oczy, po prostu. Siedzę sobie przed komputerem, jestem zadowolony, bo mam fajną obudowę. Dzięki oczywiście Paweł za pomoc przy do, doradzaniu, jaki sprzęt wybrać, jeżeli chodzi o chłodzenie wodne. Wam, drodzy widzowie, za donaty, bo to z tych donate'ów również złożyłem taką potężną machinę. Ile ona łącznie kosztuje? Szczerze, teraz już nie wiem. W tamtym okresie to było około trzydziestu tysięcy. <laughs> Brzmi kosmicznie. Półtora roku temu, no nie? Ale to był też okres, kiedy karty graficzne były drogie. Nieważne. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Trzymajcie się. Dziękuję, subujcie mój kanał i czekajcie na kolejne vlogi, kolejne zmiany sprzętu, tego sprzętu. Ja czekam na Amperę, nie wiem jak Wy. Cześć!